W czasach PRL nie jadło się tego, na co człowiek miał ochotę, tylko to, co akurat udało się zdobyć. Ale Polak potrafi, z odrobiny mąki, ziemniaka czy kaszy, potrafił wyczarować prawdziwe cuda. Tak powstało wiele potraw, które dziś mogą brzmieć dziwnie, ale wtedy ratowały niejedną rodzinę. Niektóre z nich zostały z nami do dziś, inne, niestety, powoli odchodzą w zapomnienie.
Fałszywy.
Fałszywy Zając, Klops rzymski, król imieninowej zimnej płyty, na co dzień i od święta. Ta pieczeń była symbolem zaradności, jak z niedużej ilości mięsa mielonego, które akurat udało się złapać, zrobić coś, co wyglądało bogato i syciło całą rodzinę. Ten moment przekrojenia i widok mozaiki z jajek w środku, prawdziwy efekt wow tamtych lat, podawany obowiązkowo na zimno z galaretką.
Zupa.
Zupa Nic. Pamiętacie ten smak? Aksamitna, waniliowa zupa, a na niej delikatne jak puch chmurki z piany. Sama nazwa Nic była kwintesencją tego deseru. Coś pysznego zrobionego niemal z niczego, z dwóch jajek i odrobiny mleka. To był smak niedzielnego podwieczorku, prosty luksus na talerzu, który sprawiał, że człowiek czuł się przez chwilę wyjątkowo. Kawior po żydowsku. Och, ten kawior dla ubogich. Nazwa była ironiczna, ale smak był pierwszorzędny. Prawdziwy kawior widziało się tylko na filmach, a my mieliśmy tę pastę. Aromat smażonej wątróbki mieszający się ze słodyczą cebulki i twardym jajkiem. Nic nie smakowało lepiej na świeżej kromce chleba. Tani rarytas, który wielu do dziś robi z sentymentu.
Kisiel.
Mleczny. Pamiętacie tę delikatną, drżącą konsystencję? Bielszy i lżejszy od budyniu, który często był z paczki. To był deser na szybko, pocieszenie, gdy było się chorym, robiony przez mamę w 5 minut. Obowiązkowo polany gęstym, domowym sokiem malinowym z butelki Ptyś lub Sokpol. Ten kontrast smaków to kwintesencja prostoty.
Śledź.
Śledź po japońsku, absolutny hit każdej prywatki i wigilii. Ta nazwa brzmiała tak światowo, tak egzotycznie. A co pod spodem? Stary, dobry śledzik z beczki. Ale ta pierzynka z majonezu, kieleckiego lub winiar, jajka na twardo i groszku konserwowego robiła całą robotę. Do dziś budzi uśmiech. Japonia na półmisku w środku PRL.
Kotlelu.
Z jajek obiadowy symbol pomysłowości, zwłaszcza gdy mięso było na kartki albo akurat rzucili. Pamiętacie ten zapach smażonej cebulki i koperku? Złocista, chrupiąca panierka, a w środku miękki farsz z jajek, podawane z młodymi ziemniakami i mizerią. To był smak lata i dowód, że najlepsze dania nie potrzebują legumina.
Mięsa.
Samo słowo legumina przenosi w czasie. To był magiczny, babciny termin na każdy prosty, słodki deser. Czy to była kasza manna na gęsto krojona w kostkę i polana sokiem, czy domowy budyń, czy galaretka z owocami. Wszystko było leguminą. Obietnica czegoś słodkiego po obiedzie, prosty i poczciwy deser, który zawsze cieszy. Zupa chlebowa, polewka.
Zupa.
To jest smak prawdziwej oszczędności i szacunku do chleba, który wpajano od dziecka. W czasach, gdy nic nie mogło się zmarnować, czerstwy chleb dostawał drugie życie. Ta prosta polewka, czasem okraszona skwarkami dla smaku, była sycąca i rozgrzewająca. Dziś to kulinarna archeologia, a kiedyś dla wielu codzienność. Mortadela w cieście.
Morność.
Pamiętacie te grube plastry szynki dla ludu? Mortadela była wszędzie, a smażona w cieście naleśnikowym stawała się sznyclem. Puszyste, tłuste ciasto i ten charakterystyczny, słony smak mortadeli w środku. To był tani obiad, który udawał coś luksusowego. Dzieci to uwielbiały, dorośli jedli, bo było sycące. Blok czekoladowy, absolutna legenda.
Blce.
Gdy prawdziwa czekolada była rarytasem na wagę złota, królował on. Mleko w proszku, margaryna Palma, kakao i pokruszone herbatniki Petit Beurre. Pamiętacie tę walkę o wylizanie garnka i to wyczekiwanie, aż zastygnie w lodówce? Twardy jak kamień, krojony w kostkę. Smak, który nigdy nie był prawdziwą czekoladą, ale dla nas był najlepszy na świecie.
Zupa.
Zupa owocowa. Postrach szkolnych stołówek czy smak lata. Zdania były podzielone. Podawana jako danie główne w piątek, często z cieniutkim makaronem nitki lub grzankami. Ten słodko-kwaśny smak kompotu, te rozgotowane owoce pływające w talerzu. Dla jednych koszmar z dzieciństwa, dla innych wspomnienie wakacji u babci.
Kogel mogel.
Pamiętacie ten dźwięk? Energiczne ucieranie żółtka z cukrem w szklance lub kubku. Najprostszy deser świata, robiony w 5 minut. Nagroda, pocieszenie, lekarstwo na wszystko. Aż piana stawała się biała i puszysta. Wersja luksusowa była z odrobiną kakao. Dziś strach przed salmonellą, a kiedyś czysta, słodka radość. Chleb w jajku, królewska kolacja z czerstwego chleba.
Chleb.
Nic tak nie pachniało w sobotni poranek. Ten dźwięk skwierczenia na patelni, chrupiące na brzegach, miękkie w środku. Jedni na słono, z Maggi lub keczupem, inni na słodko, posypane cukrem. Sposób, by ze zwykłego chleba zrobić ucztę i niczego nie wyrzucić.
Macić.
Makaron z twarogiem i cukrem, esencja baru mlecznego. Tani, sycący obiad, który ratował studencki budżet. Ciepłe kluski, często świderki, pokruszony twaróg i hojna szczypta cukru.
Czasem dla smaku polane roztopionym masłem ze skwarkami z bułki tartej, a w wersji minimalistycznej sam makaron ze śmietaną i cukrem. Proste, a jakie dobre. Paprykarz szczeciński, puszka, która była symbolem wakacji pod namiotem i studenckiego życia. Ten charakterystyczny, ostry zapach po otwarciu, ten pomarańczowy kolor, zmielona ryba, cokolwiek w niej było, ryż i mnóstwo papryki. Jadło się prosto z puszki albo na chlebie. Smak biwaku, podróży i absolutnej wolności tamtych lat. Wątróbka drobiowa z cebulką, zapach, który dzielił rodzinę. Jedni kochali, inni uciekali. Ale jak już ktoś lubił, to na całego. Tani, szybki obiad. Kluczem była cebula, musiała być idealnie zeszklona, miękka i słodka, w ilości niemal równej wątróbce. Często lądowała na talerzu, twarda jak podeszwa, ale i tak miała swój urok. Podawana z chlebem lub kaszą gryczaną. Salceson i pasztetowa prawdziwe wędliny dla mas. Zawsze były w sklepie, gdy na szynkę trzeba było polować lub stać w kolejce. Pasztetowa, idealnie smarowna, o charakterystycznym smaku. I salceson, włoski lub czarny, który budził respekt swoim wyglądem, ale z kroplą octu lub musztardą stawał się przysmakiem. To był codzienny smak kanapki do pracy czy szkoły. A wy jakie potrawy z tamtego okresu jadacie chętnie, a o jakich wolelibyście zapomnieć?
Szkoły.
Napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie też kliknąć przycisk subskrybuj, bardzo mi to pomoże. Trzymacie się ciepło i do zobaczenia.